Dawno się nie widzieliśmy.
No, no.
No i kurczę, ale poprzednio nie miałeś tej wspaniałej statuetki.
Nie. Nie, nie miałem, nie miałem, nie miałem. No kurczę, słuchajcie, co wam powiem? Bardzo dziękuję wszystkim za, za wsparcie, za es em esy. Jestem po prostu tak jakiś taki oblany wdzięcznością i nie wiem, to jest takie jakieś nieracjonalne. To mnie, to przed momentem do mnie to dotarło, że, że ja w ogóle, nie wiem, odpowiadam na jakieś pytania o Eurowizję, takie rzeczy, gdzie w ogóle pff, ludzie, co wyście zrobili w ogóle?
No.
Po, po co wam to było?
No po co wam to było? Myślę, że to jest początek pięknej drogi, a tymczasem jutro rano musisz się pojawić w pytaniu na śniadanie.
O matko, tak, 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 tak.
Więc chyba dzisiaj bezsenna noc będzie, co?
Nie, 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 pójdę sobie spać i rano sobie wstanę na śniadanko.
Nie.
<laughs> Fajnie, fajne.
Ale jest, jesteś, jesteś w stanie w tej adrenalinie yy, iść spać?
Tak, ja, ja, ja mogę spać zawsze i wszędzie, o każdej porze dnia i nocy, więc myślę, że nie ma, ja nawet jak się super stresuję, to i tak śpię, tylko ten sen jest strasznie nerwowy. No, ale, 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 ale jestem.
Aha.
Myślę, że, myślę, że zas, myślę, że zasnę, chociaż bo do mnie dotrze wszystko dopiero za jakiś czas. Ja jestem na etapie po prostu przetwarzania nokautów.
No.
To jest w ogóle jakieś irracjonalne, co się stało, że ja to trzymam w ogóle.
No. Trzymasz.
O, nawet nie widziałem tego napisu jeszcze. O, patrz.
No Voice of Poland jest tak.
A to jest mikrofon, o proszę.
Tak, to jest mikrofon ciężkie?
To jest... Nie, leciutkie, leciutkie.
Leciutkie.
Ja chciałem powiedzieć, mogę powiedzieć, że my z Filipem Metlerem, z którym byliśmy w bitwach, dogadaliśmy się, że...
Proszę.
To jest taki ekskluzyw, bo nikomu jeszcze tego nie mówiłem tutaj chyba publicznie, że Filip dostanie, albo kiedy byliśmy na bitwach, dogadaliśmy się, że ta osoba, która ewentualnie wygra, dostanie palucha ze statu- za statuetki.
Dobra, no. <laughs> Tak, tak. Mhm.
Więc ja oficjalnie oświadczam,
Ale który paluch?
ten albo ten, jeszcze zobaczymy.
Okej.
<laughs> Tak, nie, znaczy będzie fajnie ten i ta osoba dostanie palucha.
I odłamiesz i zniszczysz?
Także oficjalnie <laughs> oświadczam.
Ale to...
No muszę zrobić, już nie dam rady.
Okej, to ja proponuję, żeby ten paluch, bo...
Że ten żeby został. A, no, a żeby tego, tego wywalić.
Tak, tak, tak.
Słuchajcie, zobaczymy, czy się da, Filip, wybacz mi, ale chociaż to jest takie ładne, no.
Czy się... No. No, bardzo ładne, bardzo ładne. E, słuchaj, no sto tysięcy to jest trochę pieniędzy.
Pieniędzy jest troszkę, no jest, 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 jest.
Czuć pieniądz będzie. No.
Znaczy to myślę, że będą pieniądze przeznaczone głównie na, na, na muzykę, bo to trzeba, trzeba zrobić jak teraz coś z tym, co się tutaj wydarzyło i, i, i ten pociąg, który się, do którego ja wsiadłem, który się zaczął dopiero rozpędzać, on teraz gdzieś jest pomiędzy po prostu Radomiem a, a Krakowem, a ma jechać do Zakopanego. Nie, dalej, gdzieś tam, gdzieś dalej w ogóle do Belgradu albo gdzieś, więc, yy, więc po prostu...
Dalej, dalej, dalej. Mhm. Może do Wiednia.
O, do Wiednia na przykład, tak.
Do Wiednia, tak.
Więc ja muszę po prostu teraz yy, no, złapać ten pociąg, więc po, teraz będzie ciężka praca przede mną, bo trzeba zrobić płytę, trzeba po prostu poogarniać co, co dalej, z czym, z kim.
Tak. Mhm.
No, to będzie trudny czas. Ja teraz nie zamierzam odpoczywać, chociażby się przydało, może jakieś takie kilka dni, ale, ale no nie, ciężka praca.
Margaret powiedziała, wykablowała, że ty, że, że chciałbyś na podróże wszystko przehulać.
A, tak powiedziała? Tak. Nie, no pewnie, że ja bym wydał. Jakbym mógł, to bym wszystko <laughs> dzisiaj... Jutro, jutro by mnie już tu nie było. Pytanie na śniadanie.
I Malediwy.
I, i Malediwy, no dobrze, no dobrze. Ale przed tobą to nie jest jedyna nagroda, bo jest koncert płytowy, ale też występ w Opolu. Czy to jest dla ciebie ważne, ta scena?
Bardzo, jeju, słuchajcie, no nie, to ja, ja też, naprawdę, ja zapomniałem o tym zupełnie. Boże, to Opole, no to jest, to jest bar, to jest chyba jedno z większych spełnień, yy, jedno z większych moich marzeń od zawsze. No to Opole, no to myślę, że dla każdego wokalisty to jest w ogóle jakiś taki, nie wiem nawet jak to nazwać, no po prostu, no, no spełnienie marzeń, yy, szczyt, naprawdę szczyt. No yy, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. No teraz dopiero do mnie to dotarło. Przepraszam, jestem już zmęczony, więc ja mogę trochę bredzić.
Ale nie, ale spoko, spoko.
Wybaczcie mi, wybaczcie. Ale...
Y, y, jeszcze dostałeś bon na biżuterię. Czy to będzie dla ciebie?
Tak, oczywiście to.
Czy to będzie dla ciebie, czy dla kogoś?
A, to się okaże, to się okaże. E, nie wiem, a może właśnie mojej mamie coś na przykład... E, o, mamo, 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 dostaniesz coś z apartu.
No dobrze, niech, niech mama dostanie. Słuchaj, mm, słuchałam, jak pięknie czytałeś list taki z dedykacją właśnie dla nauczycieli swoich. Tam wszystkich wymieniłeś, wszystkie te siostry, prezentki.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Dobrze pamiętasz, dobrze pamiętasz.
Wspaniale. Dobrze pamiętam. Dobrze. Czemu, czemu właśnie i tych nauczycieli wymieniłeś, a nie wiem, kogoś z rodziny, dziewczynę może?
Mhm. E, dlatego, że... Hmm, dziewczyny nie mam. Nie jestem singlem, także tutaj proszę, ten, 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 ten.
Dobrze.
E, do kamery od razu. Nie, nie. Słuchajcie, y, rodzina myślę, że wie dob- dobrze o tym, ile im zawdzięczam. Moja mama, mój tata, moja siostra. Y, więc absolutnie tutaj też były takie odgrzewane gary, że ja po prostu ko- ko- po raz kolejny y, tam coś, coś o rodzicach i tak dalej. Y, więc oni wiedzą, oni nie, nie potrzebują tego, żeby w telewizji. Zresztą ja chyba też mówiłem coś wcześniej o rodzicach. A ten materiał, kiedy się, kiedy się pojawił pomysł, że trzeba pisać listy, ja mówię, kurczę, no w moim życiu bardzo też ważną rolę odegrali nauczyciele, więc ja bym chciał tych nauczycieli po prostu jakoś wymienić i, i tak, żeby oni też się poczuli, że, że naprawdę, kurczę, mam bardzo dużo do nich wdzięczności. Nie byłoby mnie tu, gdy, gdyby nie oni, więc, więc bardzo wam, kochani nauczyciele, wszyscy, którzy, pedagodzy, którzy byli na mojej drodze, bardzo wam dziękuję, bo w ogóle dzisiaj mamy czasy, że nie doceniamy trochę, znaczy, zresztą tam żeśmy o tym gadali ostatnio, nie?
To prawda. Prawda.
Tak, no ale bardzo, bardzo się cieszę, że ci, ci nauczyciele byli i no myślę bardzo o nich ciepło.
Mhm. Mnie osobiście zaskoczył bardzo Kuba Badach, który szalenie cię wychwalał podczas programu. To chyba było fajne, co?
No tak, no fajne, no fajne, bardzo mnie... Znaczy, ale to jest też krępujące, znaczy... Yy, Kuba, ja mówię, mów to, <laughs> mów to więcej, ale to jest krępujące. Nie, no to jest bardzo miłe, bardzo miłe, natomiast dla mnie to jest jakaś taka odrobina krępacji w tym, mm, że jednak y, ja chyba nie, przy, nie przywykłem do takiego... Myślę, że niezdrowo jest też jakby dobrze żyć z komplementami, że tak o, tak się tym jakoś...
Nie, nie lubisz komplementów?
Mam problem z komplementami. Nie, lubię komplementy, mhm.
Oj nie.
lubię te komplementy, natomiast ciężko mi jest je przyjmować i uczę się je jeszcze przyjmować, bo, bo no to nie jest, to jest trudne. To jest trudne, bo ja zawsze coś sobie mam do zarzucenia i, i, i jakby słyszę to, że to Kuba Badach mówi, ale ja też się z tym trochę nie zgadzam, bo, bo ja tak nie uważam, chociaż kurde, mówi mi to super autory-, autorytet, mhm. więc przyswajam je powolutku, powolutku, mhm. ale jest jakaś taka odrobina we mnie takiej niezręczności. O, może nie krępacji, tylko niezręczność.
Niezręczności.
Tak, w tym wszystkim, ale bardzo, bardzo to jest miłe i no to jest zaszczyt usłyszeć od Kuby takie słowa, od każdego w ogóle z trenerów, Thompson, Baron, Margaret, Ania Karwan, Michał Szpak, no pff, bardzo, bardzo wielkie autorytety muzyczne.
To prawda. Co będziesz robił w poniedziałek?
A w poniedziałek, w poniedziałek wracam do moich y, uczniów, y, których mam, bo muszę z nimi zrobić lekcję, bo dawno nie mieliśmy lekcji, więc uczniowie, szykujcie się z, ze statuetką.
Ojej. O Boże! No dobrze, to ja chciałam tylko dotknąć tej statuetki.
<laughs> No pewnie, możesz ten. Czekaj, ja ci podtrzymam.
O kurde, nie, jednak, jednak to jest ciężkie, jednak to jest ciężkie, tak.
Gdzie ciężkie? Jak się, jak się, teraz ja. Jak się czujesz, trzymając taką statuetkę?
Yy, bardzo dobrze się czuję, trzymając tę statuetkę. Niestety obawiam się, że nigdy nie będę jej trzymała wobec czyni.
Eee, zapraszam na lekcję.
Mówisz, że ka- każdego byś nauczył śpiewać, nawet takie beztalencie?
<laughs> Nie, ja nie mam, wiesz co, nie, słuchaj, możemy zrobić, nie, nie?
Nie słyszałeś mnie. Nie.
Kurczę, wiesz co, ja uważam, że każdy, każdy może śpiewać.
Śpiewać każdy może.
Tak, śpiewać każdy może, ale nie, znaczy ja, ja nie jestem aż takim wielkim specjalistą od, od emisji głosu. Mamy tutaj takiego wspaniałego Krzyśka na przykład, czy Martę. To są ludzie, którzy robią cuda z głosem.
Tak.
Natomiast y, każdego się da pokierować w taki sposób, żeby poprawnie tym swoim aparatem zaczął wydawać te dźwięki, żeby te napięcia zeszły, żeby przynajmniej tego się dało słuchać w jakiś sposób, nie? Bo wiadomo, barwa głosu, no to to jest inna rzecz, ale y, ja uważam, myślę, że każdego, przepraszam, że każdego można nauczyć czysto śpiewać.
Mhm. A nic jeszcze.
Mhm. Czy pięknie, czy przepięknie, żeby wejść na scenę? Pewnie nie, ale czysto w tak.
Okej, no dobrze, to ostatnie pytanie. Jak święta?
Sorry. Jak święta. Co, co będziemy święta?
Co będziesz, czy będziesz śpiewał kolendy, czy w ogóle to olewasz?
Będę, będę, będę. Ja lubię śpiewać kolendy. Ja lubię śpiewać kolendy. Święta bardzo, bardzo kocham. Ten cały taki klimat świąteczny, taki nawet nie komercyjny, tylko bardziej ten taki nasz polski, barszcz, pierogi, ten, ten żłóbek, sianko, no to jest, to jest przepiękne. Stajenka. Tak, tak, to jest, to jest, to jest bardzo...
Osiołek, kura, kaczka, gru, drób.
Osiołek, osiołek, tak, wielbłąd. Tak, bardzo to lubię.
Dokładnie. Z rodzinką.
Z rodzinką, z rodzinką, z rodzinką.
To cóż, życzymy Jankowi pięknych, mądro, dobrze, dobrze, mądrości, pięknych świąt i żebyś dobrze wykorzystał tę szansę.
Mądrości. Mądrości. Dzięki bardzo. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. Fakt kropka p l.
Dzięki!